W tym filmie chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób możemy uzyskać efekt animacji, na przykład przesuwania się jakiegoś obiektu na tle. Stworzyłem sobie w tym celu rysunek z białym tłem o wielkości osiemset pikseli na trzysta. Też planuję tutaj przesuwać jakąś kuleczkę. Wybieram sobie narzędzie do rysowania, zaznaczam sobie kulkę. Załóżmy, że ona będzie zielona, więc wybieram narzędzie do kolorowania i zamalowuję tą kuleczkę. Mam zrobioną kuleczkę. Widzicie, jest ona na warstwie o nazwie tło. W tym momencie to tło za pomocą prawego przycisku myszy klikam na tym, powielam. Powielam po prostu całą warstwę. Powiel warstwę. Przełączam się na narzędzie przesunięcie i tą warstwę troszeczkę przesuwam. Przesuwam w taki sposób, żeby moja nowa warstwa zasłaniała kółko, które było pod spodem. Następnie powielam kolejną warstwę, przesuwam i tą czynność powtarzam kilkakrotnie. Powiel warstwę, powiel warstwę, powiel warstwę. Powtórzę to tak długo, aż będę miał wrażenie, że moja kuleczka zatoczyła koło. Dzięki temu ten efekt może będzie się wydawał dosyć płynny. Powiel warstwę. Ważne, żeby powielać ostatnią zawsze. Powiel warstwę. Powiel warstwę i jeszcze raz wracam do punktu wyjścia. Powiel warstwę. Teraz muszę ten, te moje warstwy zapisać w pliku GIF. Tak? Plik GIF to jest taki plik graficzny, który obsługuje warstwy i umożliwia zastosowanie animacji. Jak tego dokonać? W menu plik wybieram coś takiego jak wyeksportuj jako. Wyeksportuj jako. Program proponuje mi jakąś nazwę. Domyślnie proponuje mi zapisanie tego mojego dzieła w pliku z rozszerzeniem P N G. Tak? To co jest po kropce, to jest rozszerzenie. Natomiast tu musi być GIF, dlatego ja sobie to nazwę animacja kropka gif. Wskazuję folder, w którym ma ten rysunek zostać zapisany. Ja już go sobie wcześniej przygotowałem. I wybieram przycisk wyeksportuj. Ponieważ warstwy, które przesuwałem, wychodziły poza mój rysunek, program mówi, że no, trzeba będzie te warstwy przyciąć. No oczywiście zaznaczam przytnij. Teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Tutaj mamy y, opcję tego, y, tego pliku GIF, tego do animacji, ale żeby to była animacja, muszę zaznaczyć tutaj ten checkbox jako animacja.
W tym momencie mogę jeszcze ustawić jedną rzecz, opóźnienie między klatkami, tak? Gdyż animacja polega na tym, że będą na zmianę wyświetlane klatki, czyli te warstwy, które wcześniej stworzyłem. Domyślnie program proponuje, żeby to było sto milisekund, czyli powinno to być dosyć szybko i płynnie. Zostawiam tą wartość, nie będę jej zmieniał. I duszę przycisk wyeksportuj. Wyeksportowałem i przechodzę na folder, który sobie wcześniej stworzyłem. Zobaczę, jak to wygląda. Otrzymałem, widzicie, taki ładny efekt animowanej kulki.